Obok siebie.
Siemano, siemano.
Ze mną Gaga.
A ze mną jest papa.
Gaga paka.
Dobra. Ym, biegniemy do domeczku.
I hopa. Dobra, to
Ale przecież mamy jabłko, które pomaga.
nie! Nie!
Ale jabłko przecież pomaga. Jak masz mało H P, to jabłko pomaga.
Ja, ja y, polecam wam jeść jabłko. Jest tornado, więc proszę o wyjście. Wy nie widzicie. Patrzcie, to jest tornado.
No. O, widzicie tornado już?
Ja jem sobie jabłko, bo ja mam normalnie mało H P.
Dobra, ja
Ej, nie, nogę mi wciągnęło, widzicie to?
<laughs> na niego. Dobra. Jadź!
Dobra, ja jem, bo ja mam mało hapsów. Jak ty to mówisz? Gdzie jesteś? Tutaj, chodź tutaj.
Do domku?
Nie, chodź tutaj przed... Nie ma już domku. Wyjdź tutaj, zapraszam na molo.
No, idę do molo!
O, widzę. Patrz, patrz, nie mam nogi. Uj, ty, bo spadniesz. Patrz, nie mam nogi.
Jak?
Patrz, tornado mi wciągnęło.
Zobaczcie, nie, nie mam nogi.
Ej, na jaką teraz głosujemy? Dawaj na... Dobra, do wszystkich. Głosujemy na Loot Mark.
Dobra, jest tam dużo.
Dobra, wygraliśmy.
No, wygraliśmy.
Co my tu mamy?
Co skaczemy.
Czekać.
Czekaj.
O, czekać. Dobra, tam. No
O, słuchawki sobie biorę. O, o, o.
Ty, to się po prostu bierze. What this?
A jeszcze okularki sobie wziąłem.
Poka?
Podwójne.
No dobra, ja, ja by głupio wyglądam.
Dobra, lecę! Oj! Co to będzie?
Moby tu są i one atakują i uciekają, i mnie zaatakowały. Więc no niestety, ale no tak to też może być. Niektórzy czasami muszą odejść.
Chodź tutaj!
No my niestety już odpadliśmy.
Na dach!
No i my tu sobie nie pogramy w tej rundzie.
Gdzie są moby?
Ej, a gdzie ty wziąłeś
O nie, to fala!
Zostaw sobie.
Ale to też były moby.
Tu nie!
Moby! I fala.
Tu wszystko naraz! Lawa normalnie idzie. Ej, co to za potem? Przecież wy już tam giniecie.
Każdy zginął.
Wy tylko na, bal na balonikach się trzymacie.
Trzymaliśmy się. Dobra, ja do wszystkich głosuję.
Też do wszystkich. Na, na plażę. Ej, Gaga, a gdzie ty wziąłeś drugie okulary?
A tam na pierwszym miejscu jest.
I jeszcze jedne.
Nie.
A ty co to tu my tu ma?
A ja sobie, bo ja od, bo ty zrobiłeś od razu nam.
A, no tak. No dobra, no to już nieporozumienie rozwiązane. Ja wyglądam L R. Mapa, którą, na którą głosowaliśmy. Zagłosujmy na następną mapę. Niech to będą samochód, test, wyścigi. Tu, dawaj do mnie, kumpel. Na wyścigi.
Do in...
Na wyścigi.
Ja do innych. Ja lubię innych. Ale ja musiałam do ciebie... Co to jest? To wygląda jak prawdziwe.
No plaża.
No ale popatrz, jak to wygląda.
Uroda?
No.
No tak.
To jak prawdziwe.
Yy, wszyscy... Yy, tsunami. Znaczy, no tsunami idzie. Tylko że od dołu. Co tu się dzieje?
Skąd wiesz? Nie wiesz, co to.
No, ale ja widzę.
Jak widzisz, że to będzie.
No po wodzie. Zobacz sobie na wodę.
Dobra, dwójka leci. Z... Nie! Ja lecę do domu.
Gdzie? Wulkan.
No, a jak?
No dobra. Kto tam wygrywa?
Ja wygrywam.
My.
My wygrywamy.
Tutaj wygramy. No dobra, to głosujemy do wszystkich.
No, no, w końcu.
No. No i chyba będziemy tak zawsze robić.
Lecimy na koni, na dach.
Zwariowałeś?
Czemu są inne? Jest, jak ja, tu jest jakaś osoba, która nie, nie dostała obrażeń, nie?
No, została.
Dobra, to już, już idziemy do kogo.
A ja zostałem wrażenia.
Dobra, jabłko. To jest fajna gra. To jest... Wow! Ej, jeszcze nie
Ej, tu na, nawet do mnie nie trafiają.
Ej, a...
Jedna prawie do mnie trafiła. Nie.
Wulkan.
Walka prawie we mnie strzeliła.
Wow! Ale bym spadł.
No. Tu.
Wygraliśmy! Tak? Z kumplem?
Tak. Ej.
Tak, wygraliśmy z kumplem. No i fajowo. Może się napiję.
Słuchawki biorę sobie. I koronę sobie biorę. Jestem królem i...
Gdzie tą koronę?
No.
Oj, nie wziąłem. Dobra.
O, lecę na tą, na ten wieżowiec.
A ja lecę tu siąść do tego. Dawaj tu. Kumpel, dawaj obok mnie.
Oni siedzą?
Nie, nie. Tu obok. Ej, dobra, siedź tam. Albo dobra, no dawaj, dawaj. Okej. Dobra, na co tam teraz głosujemy?
Hmm.
Na stację.
Jakby...
Nie, na stację.
No, nie pojedziemy tam.
O.
Nara.
To co będzie teraz? No dobra, zobaczymy.
Ha, ha, ha! A skąd wiesz, co to będzie?
Nie wiem. Oby było co... Fala! Nie, to trzeba na niżej! To trzeba niżej, ja wiem, że to trzeba niżej. Tak mniej więcej jak ta fala. I gaga, jak przejdzie fala, od razu za nią skacz. Skacz za nią. Patrz, ona tu idzie.
Nara!
Tylko z balonem, nie? Z balonem.
A poszło mnie z balonem. Niektórzy poginęli.
No. Ej, to już by było... Dobra, no to wygraliśmy.
E...
Nagrywamy. Jem jabłka. Nie jedzie.
Czosnek ten.
Cicho.
Dobra, wygraliśmy.
To chodź za mną, pokażę ci, ci taką koronę. O, tu.
Już, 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 czekaj.
Jestem przed nią.
Kumplu mój.
Tutaj.
Kumplu, kumplu.
Tutaj. A tu korona.
Jesteśmy my tu królami. Cyk.
Z słuchawkami.
Ze słuchawkami. Tu nie było. Tu też było takie podobne do korony, takie tutaj, ale dobra.
No ale tamto nie było.
Szkoła! No nie.
Szkoła wydział jest.
Ale my już nie chodzimy przecież do szkoły, nie? Dobra, na co teraz my tu będziemy głosować?
Ja jestem najwyżej, najwyżej. A nie, nie jestem najwyżej, najwyżej.
Ja jestem najwyżej, najwyżej. O nie, to trzeba się kryć. Bye bye, adios.
Adios. Nie wiem, dlaczego on uciekł. Dobra, już wiem, dlaczego on uciekł.
No. Aj, ten dom. Wszystko coś chciało. Ym, filmik. Wszyscy do klasy natychmiast już! Do klasy! Na lekcję!
A do kibla. No wypadł, babo!
Nie podglądać się.
Ty nie jesteś nauczycielem. Na serio, nie jesteś nauczycielem. Dobra, idę do kibla. Bo chcę iść do kibla.
Dobra.
Uciekam z kibla.
Wow. Wow! Gdzieś wpadłem. Ej, wpadłem pod klasę!
Ja, ja głosuję tam, gdzie inni.
Wpadłem pod klasę. A gdzie wszyscy głosują?
No wse.
Tam gdzie ja. Kumplu, musimy jeść jak apel.
Nie, oni strzelają tu w nas. Oni strzelają w nas.
Nie.
On nie jedzie.
Na chwilę kumpel nie jest z nami. A tu patrzę, gdzie strzelają. O, wygraliśmy, kumplu.
Mhm.
To nie wygląda jak krona. To nie wygląda. To. To na sto procent. To też. To no bar. A co to?
No tak.
Popatrz, mam zamaskowaność.
Tylko mówię, że weźmie i wyjdziemy.
Na serio, kumpel. Le. Wiem, dlaczego nie grasz, ale jestem zły. Dlatego, że ten ktoś ci zajął miejsce. I w ogóle. Jestem wkurzony na tego kogoś. O dobra, jakoś doskoczyłem najwyżej. Nie ma tu żadnych chmur.
Yy, co tu się będzie działo? Wiem, że już przegram. Lepiej spadaj, kumplu, mój kochany.
Um, gdy tu będzie.
Ja polecam stać w miejscu i się nie ruszać.
Dobra, gdy nadejdzie, gdy minie, to skacze, tak jak mówiłeś. O, plusek tutaj przyszedł.
O, czuję, że już nie po mnie. Może być też po tobie, proszę, kumplu, zrób to dla mnie. No proszę, kumplu.
Uuu, no, no.
Dziękuję ci, kumplu.
Nie chciałem przegrać.
Nie.
Ale się stało. No, normalnie chciałem zejść. A tu nie pozwolili mi zejść.
Bye, bye. Bye, bye.
Bye, bye.